Przygotuję się na randkę dziś, będę wspaniale wyglądała, tak, zaraz wyprostuję włosy sobie, la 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 la, la la la. Kuźwa, korki znowu strzeliły, na bank ten pajac ładuje ten samochód ekologiczny znowu. No, przedłużacz tu jest. Powiedziałam, że pajac jeden ładuje znowu to auto swoje elektryczne dopadło. Sąsiad! Sąsiad! Korki strzelają ciągle, bo ładujesz to auto znowu, to swoje elektryczne, ekologiczne.
No sąsiadka, co mordę drzesz? No muszę doładować samochód, nie? Mojego elektryka ekonomicznego. No nie moja wina, że z Niemiec mi taki sprzedali, sąsiadka, że bateria jest przebita i się rozładowuje co dwadzieścia kilometrów, no. A przecież ta dyrektywa z Unii Europejskiej weszła, nie? Że po dwa tysiące trzydziestym piątym już nie ma y, spalinowych samochodów, tylko takie zeroemisyjne, takie ekologiczne, co są ładowane y, prądem y, produkowanym y, w y, elektrowniach y, z węgla, nie? No, sąsiadka, to mi tu nie drzyj mordy, no muszę, no, że ci korki strzelają, no to ja ci sąsiadka poradzę, no. No musiałem na kablu podłączyć i podładować, bo do roboty muszę dojechać.
No sąsiadzie kochany, ja rozumiem, że do pracy musisz dojechać i tak dalej, że ty taki kurwa ekologiczny jesteś i tak dalej, ale ja mam randkę dzisiaj. Randkę i się nie mogę przyszykować, bo ciągle korki strzelają. Sąsiad, ciągle, co? Prostownicę włączę, korek strzela, światło strzela, no nie można się ogarnąć, sąsiad, no. Przez to, że ty ładujesz tu na kablu.
No Jezu, korki strzelają. Sąsiadka, nie moja wina, że w Polsce są linie przesyłowe, co jeszcze czasy Gierka pamiętają. No to nie moja wina, a muszę podładować do roboty sąsiadka dojechać, nie? No, przecież mamy takie ekologiczne czasy, no to trzeba sobie jakoś radzić, sąsiadka. A ty też już, sąsiadka, przestań, że ci korki strzelają, że na randkę się nie możesz przyszykować, bo przez takich jak ty, sąsiadka, to też to wszystko, co teraz mamy w Polsce i na świecie, te ocieplenia klimatów i tak dalej, no. No.
Ale co ty mi, sąsiad, teraz gadasz za pierdoły? Jak przeze mnie, tak? Przeze mnie jest ocieplenie klimatu, tak i inne rzeczy, nie wiem w jaki kurwa sposób. Przeze mnie.
No sąsiadka, no jak przez ciebie, no jak, no jak, no nie rozumiesz, sąsiadka, przecież ty chodzisz wiecznie na te randki, się szykujesz co chwilę z innym chłopem i tam chodzicie, różne się gzicie i tak dalej, robicie różne tarcia, to się wytwarza ciepło, to idzie do atmosfery i wtedy mamy ocieplenie klimatu. Sąsiadka se policzy, jak tak wszyscy chodzą i tarcie robią, to ile to je ciepła i wtedy mamy te dziury ozonowe, ocieplenia klimatu i przez takich jak ty, sąsiadka, to wtedy się okazuje, że chleba zaczyna brakować.
Przez sąsiadkę, która się szykuje na randkę, ma kurwa chleba zabraknąć na świecie. Już też gadasz głupoty takie, że...
No jak, sąsiadka, no zaczyna się klimat ocieplać i coraz mniej świerszczy się rodzi i nie ma mąki ze świerszczy, a jak nie ma mąki ze świerszczy, to nie ma chleba, sąsiadka. Przez takich właśnie jak ty, no, bo wy nie żyjecie ekologicznie, no. Nie to co my, co jeździmy y, samochodami takimi elektrycznymi, które są ładowane prądu z elektrowni, która jest na węgiel, tak, no i później nie wiadomo jak się zużyją, co z tą baterią zrobić. Yy, gdzie ją zutylizować. To jest właśnie ekologia, sąsiadka, nie tak jak ty. Tarcia dokonujesz ocieplenia klimatu, wtedy nie ma mąki ze świerszczy, bo świerszcze się nie rodzą i, i tak mamy. I sąsiadka, daj mi spokój, bo muszę iść auto ładować.
Za dużo, tele, za dużo telewizji, sąsiad, i ci odjebało, nie? Na głowę totalnie, no. O, i jeszcze na moim przedłużaczu, tak? Z korytarza sąsiad mój przedłużacz wziął. Idź w pizdu, ty bandyto jeden ekologiczny, ty.